Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Ariowit i mam dzisiaj dla was wieści, które przeczytam wam, taki komentarz i sami powiedzcie, co myślicie o tym. Ja myślę, że będzie w porządku. A tak w ogóle zastanówcie się, dlaczego się nic nie mówi teraz o Kazachstanie. Przecież pamiętacie, działa się akcja w Kazachstanie i tak dalej i cisza. Poprzednio była akcja w Afganistanie z talibami. Czemu jest cisza? Dlaczego my nic nie wiemy, no? Była akcja z emigrantami na Białorusi, no i co? Zniknęli. To było akurat finansowane i się nasi polskojęzyczni Morawieccy cieszyli. Bo to był ich pomysł. To był pomysł właśnie tych. Macie komentarz tutaj. Powiedzcie, co o tym myślicie. Przebudzenie. Budzimy się. Dobra. Tak. Kto zdobędzie Ukrainę, będzie miał wpływ polityczny i ekonomiczny na ten region Europy i Azji. Z Ukrainą powtarza się tu sytuacja powstania Polski z 1918 roku. Wówczas jeszcze w 1917 roku można było zbudować początkowo namiastkę monarchii. Niestety w swoim pojętym interesie Anglia nie chciała, aby odrodziła się pierwsza Rzeczpospolita. Woleli zaakceptować, i to niezbyt chętnie, Druga Rzeczpospolita, którą w konsekwencji zdradzili w 1939 roku zarówno Anglia i Francja. Stąd należy wyciągnąć wnioski, że liczą się tylko silnymi, a to, czy Polska jest silna, zależy od tego, kogo Polacy wybierają do Sejmu RP. Kogo wybieracie Polacy do Sejmu? Bo ja nikogo nigdy nie wybierałem. Dziadek mnie zmusił, znaczy z rodziną, jako 18-latka, żebym głosował na ludzi, których w ogóle nie znam i którzy niszczą mi życie. Może wy nie wiecie, że niszczą wam życie. Może wy ludzie, profesorowie, nie wiecie, że niszczą całym krainom życie. Co wy wiecie? Trudno, aby Polska była silna, jeżeli wyborca w Polsce przed każdymi wyborami dostaje w pakiecie, wybiera Platformę Obywatelską, partię jawnie proniemiecką, działającą przeciw Polsce i Prawo i Sprawiedliwość, partię jawnie broniącą interesów Izraela i USA. Aby Polska była zdolna odbudować się jako silne państwo, A jak do tego dodamy, że od 1939 roku Polska nie ma swojego kontrwywiadu i wywiadu wojskowego i cywilnego na pozycjach decyzyjnych, to takim państwem można manipulować w swoim interesie, a nie w polskim. Stąd zniesienie cenzury prewencyjnej jest bardzo ważne, gdyż umożliwi debatę publiczną w ważnych sprawach wagi państwowej, a nie ciągłą, cyniczną i ogłupiającą wojenkę przestawianą pomiędzy Platformą i Prawo i Sprawiedliwością. Gdzie tak ostatnio partia bardzo ceni sobie, że ma właśnie taką opozycję. Musicie zacząć mówić prawdę. Nawet Q to mówi. Ale oni mówią, żebyś zaczął mówić prawdę. Żeby wszyscy zaczęli mówić prawdę. Masz internet, wolność jest, możesz mówić. Stwórz coś innego niż media. Kimberly też to mówiła. Twórzcie własne media i przekazujcie ludziom dalej informacje. Z różnych zakątków świata, co się dzieje. Janet Osenbart mówiła o tym, co się działo w Belgii, czy Brukseli? No Bruksela, tam wtedy, niedawno. To akcje, które były bardzo agresywne, to były finansowane. I bardzo dobre przykłady, jest przykład wideo, musicie to zobaczyć, jak chcecie, zaskakujące rzeczy, że policja sama niszczyła okna, żeby pokazać bardziej agresywne działanie tych protestujących. Serio. Po prostu gościu przebrany za policjanta podeszedł sobie, rozbił szybę i odeszedł. Walnął z buta, rozwalona okno i idzie, jakby nigdy nic. Niezauważone. Ale nagranie zostało. Więc ciekawe. Dobra. Napiszcie, co myślicie i komentujcie. Trzymajcie się. Cześć, pa.